Cześć. Już nie powiem, skąd Was witam. Nie wiem, na czym skończyliśmy. Dziś jest... Sorry. Dziś jest... E, jaki dzień tygodnia dziś jest? Hmm, środa? Aha, no tak, środa, bo ja myślałam, że ostatnio nagrywałam w piątek. Nie. Ostatnio nagrywałam, jak przyjechał Kubeł. Um, czyli w poniedziałek. E, no i w sumie oprócz tego, że miałam pełno misji, wszystkie z nich zostały zrealizowane. Teraz jadę szybko do sklepu, um, bo muszę nakładać, właśnie, oczywiście remont jest nisko, ale dobra, po kolei. E, postaram się dzisiaj wrzucić Wam jakiegoś vloga, e, który, który e, był, e, sorry, musiałam strąbić panią. E, vloga, którego nagrałam w poniedziałek? Jakoś tak, nie wiem, już się pogubiłam. Właśnie tak, po kolei. Odebrałam plakat, um, czyli Antek Wajda e, wraz ze swoim... O Jezus Maria, sorry, zapomniałam. Sekundę. Zaraz stąd wyjedziemy, sekundę. E, więc... Mam kawałek asfaltu. E, Boże, czemu to jest takie krzywe? Antek Wajda wraz ze swoim transatlantykiem e, zamieszkał u mnie w domu. Wkleję wam plakat gdzieś tu. Tu? Widzicie to? Tu? O tu. E, I okazało się, że w ogóle dziewczyna, od której kupiłam ten plakat na O L X-ie, to jest ta, od której wcześniej wzięłam komodę, e, nie, nie obczaiła, że plakat jest przycięty z jednej strony. E, okazało się, że ona taki kupiła. Mm, nie powiem wam gdzie, ale nieładnie, tak nieładnie, tak się nie robi. <clears throat> Z oficjalnego źródła w każdym razie. Mm, podczas, nie wiem, nie wiem co to mogło być. Jakieś, nie wiem. W każdym razie um, ja dopiero to zobaczyłam, jak przyszłam do domu. No ale trudno, mam unikat. Nie chciałam zwrotu, ona mówi, że spoko, że odda mi kasę, ale nie chciałam zwrotu, tym bardziej, że okazało się, że ona, słuchajcie, te pieniądze e, które, które ma z, ze sprzedaży na O L X-ie jakichś tam swoich tych przedmiotów używanych, inwestuje w ryż i materiały biurowe, słuchajcie, dla dzieci w Kenii. Dacie wiarę? No jedziesz tym piździkiem, czy co ty robisz? W Kenii, gdzie y, okazuje się, że ona jeździ tam od dziecka i teraz właśnie też będzie zaraz za dwa miesiące lecieć tam i w ogóle mega. No, także tym bardziej nie chciałam zwrotu, nie, nie, nie. Zresztą to nie jej wina, ona też nie wiedziała, że ten plakat jest przycięty, nieważne. <clears throat> Było zdjęcie, ja nie zauważyłam w locie wszystko, a potem gdzie mi przyszło przez myśl, że ktoś go dotnie. E, dobra, nieważne. I tak, kubeł jest. Dobrze, że y, w sumie przyleciał, bo okazało się, no nie okazało się, tylko ja twierdziłam, że już nie będziemy kłaść gładzi na łączenia, że wystarczy sam Uniflot. Mhm. No, także nam poszlifował mm, Bolek, który jest kontuzjowany. I to tak fest, bo oprócz tego, że miał ten zabieg, to jeszcze stało mu się coś z kolanem, bo na antresoli nakładał e, Uniflot na kolanach i no, a że ma chore kolana jak wszyscy z nas i starość doskwiera, to wiadomo. Pamiętam, jak mojemu ojcu ściągali wodę z kolana, także jak on się tak samo załatwi, to powodzenia. Bo ojciec się regeneruje, jak wiecie, po prostu jak Robocop, a, a lektor raczej nie choruje, no ale... <clears throat> Dobra, słuchajcie, jestem pod Aldikiem. Jak będzie ziemia do kwiatków, tak mamo pamiętam, ale jest luty na, nadal. E, to kupię. Ktoś wywalił jeszcze jedną komodę na śmietnik, więc wysyłam chłopaków po komodę. E, ja zrobię szybko zakupy i muszę lecieć nakładać jeszcze w, w szafie na łączeniach paru coś tam. No i jutro będzie szlifowanie i sprzątanie już ostateczne. Kubeł dzisiaj jedzie, ale przyjedzie w przyszłym tygodniu, a co resztę to wam opowiem. Albo nie, bo wszyscy to oglądają, się wszystko wyda tymczasem. Tak, ale wyglądam nadal, jestem zmęczona. Na maksa lecę po bilet parkingowy. Mm, dobra, jestem. Co ciekawe, byłam teraz jeszcze szybko w Lidlu mm, i wszyscy olewają te bilety, wiecie, takie, co się bierze darmowe pod marketami. W, we Wrocławiu już chyba wszędzie tak jest. I wyobraźcie sobie, no ja oczywiście zawsze biorę ten bilecik, no jakżeby inaczej, ale parkuję sobie tutaj dzisiaj i gość, przy którym zaparkowałam, miał mandat dziewięćdziesiąt pięć zeta za szybką. I wyobraźcie sobie, że... Ale pachnie bazylia, znowu kupiłam bazylię i... I wyobraźcie sobie, że to już nie pierwszy raz, ale jest i sukces dnia dzisiejszego, mianowicie udało mi się oddać młynki na pieprz i sól, które się zepsuły i pierwszy raz coś mi się w Lidlu zepsuło, znaczy w Lidlu, z Lidla.
Mm, także smuteczek, ale super jak zwykle. E, jeśli chodzi o zwroty, naprawy, reklamacje, cokolwiek, no to bez zastrzeżeń. Ten sklep jest jednak, mm, jeśli chodzi o, o załatwianie takich spraw bezkonkurencyjny. Czy my zdążymy? Zdążymy. Boże, jak mi z nosa leci. W ogóle jestem taka spuchnięta. No i teraz szybko lecę. Muszę zapłacić rachunki, no bo już taki czas nastał. Powinnam złożyć vloga. Nie wiem, czy mi się tu uda, bo jak będę już miała wolną drabinę, to będę musiała jeszcze przy suficie nałożyć jakieś coś tam. Szpachlę gładź, wiecie, jak to ten. Eee, jeszcze muszę zdjęcia wysłać. Takie piękne zdjęcia mam. Nawet nie miałam czasu, żeby wrzucić na, na Insta. Boże, ja nie wiem. E, niech to się już skończy. Teraz to już mam dosyć trochę, serio. Ta gładź, kurde, ta gładź mnie normalnie... Taki cały że remont, że jest coś tam trudno. Ale gładź... Czy tam nawet ten uniflot, jak się szlifuje, wiecie, Boże, jak ja wyglądam. Już nie mu, ja już o moich paznokciach w ogóle nie będę... Dobrze, że wy tego nie widzicie. E, niestety ja na to muszę patrzeć. Ten, najgorszy jest ten podkład tutaj na palcu, wiecie, bo tu został top od hybrydy i po prostu on pożółkł od detergentów, czy tam od czegoś, nie wiem. I wygląda, jakbym miała, nie powiem co, na paznokciu. Coś niedobrego. Jak się działo coś niedobrego. O matko, dobrze. Także to, to, to. No. Te. Ja no, brak mi słów, serio. W ogóle y, nikt, kto nie robił samemu remontu, nie obczaja tego, y, jak to jest drastyczne. Y, w ogóle kumpel mówi, wszyscy mówią tak, o, sami robicie w ogóle, że no, że zajebiście, że masakra i tak dalej, powodzenia, że tak rozumiem. A ci, którzy y, nie, nie robili samemu, albo nie wiem, mówią, o, to się ekipę bierze. Tak, ekipę się bierze. Właśnie y, dziewczyna, która mi robiła depilację, mówiła, zgadnij, ile mi wycenił facet szafkę w kuchni. Taką, wiecie, co sprzedają dwa zestawy po cztery stówy w tym, w, mm, w Obi, czy tam gdzieś. No takie, wiecie, dwa razy po cztery stówy plus blat, nie? Ja mówię, tak z piętnaście tysięcy. Ona mówi tak, że powiedział jej od trzynastu do dwudziestu tysięcy. Czajcie to? O, ekipę się bierze. A mówiłam wam, że ta dziewczyna, co mi sprzedawała szafkę i na Olixie, to zaraz, zaraz to kończę.
To powiedziała, to powiedziała, że za punkt świetlny facet od niej wziął punkt świetlny, czyli wiecie, to co ja wymyśliłam dziesięć, tam gdzie się wiszą druty albo no, albo ledy, albo wiecie, zwykły ten, dwieście pięćdziesiąt złotych za sztukę. Plus oczywiście materiały i tak dalej, cześć. No. Dobra, ja stanę tutaj e, i lecę. Może widzimy się później, a może nie, a może tak.
Dwa strzały wódeczki i normalnie...
Kurwa, kubeł. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Że co?
No, musi być spontan, już nie, już nie mam, już nie mam tego wyczucia, no.
Że masz rwę. No i widzisz.
Monika, nie, to się, tego się nie da. Życie to nie jest, kurwa, film reżyserowany przez taniego, kurwa, iPhone'a, czy tam jakiegoś Xiaomi.
Taniego iPhone'a. Wszystko zepsujesz. Boże, jest pies.
Ale lepiej mi od razu mówić, tak mi wspaniale poczułem się. Zupełnie jak... Aaaa, mogę teraz... I tak. I tutaj. Aaaa. Nic mnie już nie boli.
G- O, się wstydzi, to ja powiem, bo zamiast tabletki były <laughs> dwa strzały wódeczki zimnej.
No nie, trochę mnie boli.
Czego ja nie popieram, nie? Lodowate. Z zamrażarnika. Z zamrażarnika. I nowe kuboty. Suwenir z Polski. Obcokrajowcy będą zachwyceni.
To nie są... To nie są... To nie głupoty, to jest styl życia, a nie kurwa. A nie. Śmiechu było co niemiara, kurwa. Książka,
A nie lepiej iść ten?
mam taki, taki plan. Ty musisz spytać jaki. A ja wtedy odpowiadam, kurwa, sprytny. Było. Nie chcę, nie chcę.
Sketch był zapożyczony, ale widzicie to słońce? Muszę coś dograć do vloga, bo już mam zmontowanego, żeby było ładnie. Czajcie, okulary wróciły do łask. I jestem rozpięta. I nawet mam getry i buty, powiedziałabym, yy, wiosenne, prawda? I to nie jest moje podwórko, to jest takie... O, i nie jest mój pies. Znaczy jeden jest, drugi nie.
Eee, podwórko jest, kurde, ale mi prześwietla tutaj tą. No ale lepiej niech prześwietla niż nie będzie, nie, niż nie, niż nie ma, ma. <laughs> Kubeł jest jeszcze. Idziemy z piaskiem. Zrobiliśmy pranie. Ja mam załamanie psychiczne, bo słońce wyszło i zobaczyłam, że syfilis jest w całej chacie. <sighs> Musiałam wyjść. A, i że podwórko nie moje. No, ono jest takie mało okazałe. Przynajmniej ta jego część. Eee, blisko było. Idziemy do Żabki. Kierunek Żabka. Jest już po dwunastej. Co? Lesiu, nie bój się. Widziałeś, jak on ten od słońca? Chodź. Bo masz, bo Lesiu ten, jak słońce go wiesz, o co chodzi, poraży, to tak. Zrobi... Tak. <laughs> Ups, wydało się już całe podwórko. Całe podwórko będzie wiedzieć. Vlogi! Mhm. Ale wiesz co, ja mam y, nieprzeznaczone dla dzieci. No. Co zrobić?
Jak żyć?
To już. Czy wyglądamy uroczo z Leosiem? No, on idzie. Chodź, Leśku, idziemy do tego. Do domku. Tak? A widzisz, jakiego miałam nosa? Z dzieciaczkami? To cześć.
Cześć, to hej.